Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w ten świąteczny czas. Przygotowałam taki makijaż last minute dla osób, które totalnie nie mają pomysłu, jak pomalować się na święta. To jest taka moja opcja makijażu, który na pewno ja zdecydowanie wybiorę. Tym razem nie myślałam, nie kierowałam się właśnie do dziewczyn, które by wybrały ten makijaż, tylko tak pomyślałam też troszeczkę, jaki ja bym wybrała makijaż w te święta i zdecydowanie będzie to właśnie taki makijaż. Czerwone usta, które mają taki właśnie odcień fiesty, który będzie bardzo modny w 2016 roku. Fiesta jest bardzo niekorzystna dla osób, które mają żółte kościec zęba, natomiast ten kolor idealnie przypadł mi do gustu. I powiem Wam, że jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonać ten makijaż, to koniecznie zostańcie ze mną. <laughs> Zaczynam od podkładu. U mnie jest to nowość Laura Mercier Smooth Finish Flawless Foundation w odcieniu Vanilla. I będę nanosić też taka nowość, jest to Beauty Blender, ale od Makeup Revolution. I co jest bardzo takie dla mnie miłym zaskoczeniem, jeśli chodzi o tą gąbeczkę, to to, że ona jest niesamowicie miękka, czyli taka, jak być powinna. Paluszkiem najpierw rozłożę. Następnie nanoszę. Przyznam szczerze, że podkład ten ma fajne, lekkie krycie i nie potrzebuję więcej go dokładać. Ładnie wyrównał mi kolor skóry, natomiast nie mam jakichś tam większych zaczerwienień, które potrzebuję zakryć podkładem. Zrobię to korektorem. Pod oczy naniosę korektor i będzie to Stila Perfecting Concealer, który udało mi się kupić w TK Maxx. Tylko że tutaj na opakowaniu po wyrzuceniu opakowania nie mam numerku tego odcienia, więc postaram się poszukać i dam Wam na dole w opisie. Naniosę pędzelkiem, a później rozetrę Beauty Blenderem.
Buzię zmatuję pudrem z Bikoru i jest to numerek 1. Bardzo fajna żółta barwa, muszę Wam powiedzieć, i przepiękny waniliowy zapach. Brwi odrobinę poprawiłam zestawem do brwi Anastasia Beverly Hills i przejdźmy do makijażu oka. Chciałabym, żeby dzisiejszy makijaż był świąteczny i taki bardziej klasyczny, taki, który wybierze każda z nas, nie żadne mocne smoki, a jest tylko nastawiam się na takiego przeciętnego klienta, który nie wybiera ani za mocnych, ani za delikatnych makijaży. Pójdziemy w złoto i w czerwień, czyli takie świąteczne bardzo kolory, ale będzie też odrobina błysku. Mam tutaj z MACa złoty eyeliner, który posłuży mi jako baza i naniosę go na całą powierzchnię ruchomą powieki. Następnie mam tutaj przecudną paletkę z Bikoru i jest to numerek 09. I mam tutaj przepiękny metaliczny cień, który nanoszę na całą powierzchnię ruchomą powieki. Następnie delikatnie przyciemnię zewnętrzny kącik oka i mam tutaj paletkę, jedną z takich moich ulubionych paletek jest to czwóreczka, gdzie mamy tutaj złoto brzoskwinie i użyję tego brązowego cienia oraz pędzelka 227.
Następnie mam tutaj z Bikoru brązowy Cake Liner i taki przepiękny, cieniutki pędzelek. I jest to odcień MCE02 i mamy do wyboru bardzo ciemny czarny albo taki właśnie złamany troszeczkę brąz. I to jest ten właśnie złamany brąz. Musimy delikatnie zwilżyć pędzelek i będę malować kreseczkę na górnej powiece. Żeby było świątecznie, dam odrobinę brokatu na górną powiekę. Owszem, możecie to zrobić przed namalowaniem kreski, będzie Wam dużo łatwiej dla osób, które mają mniej wprawną rękę. Natomiast ja zrobię to teraz i brokat będę przyklejać na bazę. Tylko pamiętajcie, by baza pod cienie była przeźroczysta. Tu jest akurat baza z Too Faced. Dolną powiekę troszeczkę podkreślę w kolorze i również użyję tej paletki 09 i mam tutaj taki przepiękny fiolet, bardzo taki głęboki. I od zewnętrznego kącika oka dam delikatnie na dolną powiekę, by otworzyć oko.
Następnie biorę czarny cień, a czarny cień z Bikoru to jest naprawdę, jest tak napigmentowany, jest idealną czernią, więc w bardzo małej ilości daję tylko w samym zewnętrznym kąciku oka. Następnie delikatnie rozcieram. Jeśli nie masz wprawy i boisz się używać ciemnych cieni na dolnej powiece, przyłóż sobie chusteczkę na dole, by nie pobrudzić już przestrzeni korektora, albo po prostu zastosuj technikę odwróconą i najpierw zrób oczy, a później makijaż twarzy. Następnie wewnętrzny kącik oka rozświetlam tym pięknym złoto-miedzianym cieniem. Mam tutaj też taką bardzo fajną nową kredkę, którą też chciałam użyć z My Secret. Jest to 01 Nude Warm i chcę spróbować użyć jej na linię wodną. Na buzię naniosę ziemię egipską z Bikoru. Rozświetlacz również użyję z Bikoru.
Mam tutaj również taką nowość, jest to przepiękny róż, dwójeczka, jest to matowy róż z Bikoru. Te kosmetyki wszystkie pachną wanilią, naprawdę, to jest taki dodatkowy bonus przy malowaniu. I są bardzo mocno napigmentowane i można sobie nimi krzywdę zrobić, więc w bardzo małej, stopniowej ilości nakładam, żeby nie przesadzić. Jeśli chodzi o usta, to mam tutaj takie właśnie fajne, nowe pomadki, które dostałam od marki Too Faced w ramach testu. I ostatnio po prostu jestem uzależniona od tego koloru. Jest to Strawberry, Melted Strawberry, są to matowe pomadki i ją naniosę na usta. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Jest to taka właśnie wersja świąteczna makijażu, którą zdecydowanie ja wybiorę w tym roku, czyli coś klasycznego, ale z odrobiną szaleństwa. Na pewno będzie brokat i na pewno będą czerwone usta, a co mi tam? Już chyba moja rodzina przyzwyczaiła się do tego, że jakby od strony makijażowej troszeczkę zawsze jest tego szaleństwa, natomiast gdzieś ta kreska może tak rzadko pojawia się w moich tutorialach, ale tak często pojawia się w moim makijażu jakby okolicznościowym, to jest prawda. Natomiast bardzo chciałabym Wam właśnie serdecznie w tym miejscu polecić kosmetyki marki BIKOR. Ja wiem, że BIKOR cieszy się taką opinią, że jest to wyższa półka cenowa, natomiast jeśli chcesz zainwestować w dobry kosmetyk, to serdecznie Ci polecam. Szczególnie cienie z Bikoru skradły moje serce i są przecudne i można nimi zrobić masę fajnych makijaży. W dodatku taką paletkę możemy włożyć sobie do kuferka i naprawdę na niej pracować. BIKOR posiada w swojej ofercie nie tylko takie paletki, gdzie mam metaliczne cienie, ale również matowe. Zachęcam Was do tego, żebyście zapoznali się z ofertą. Linki oczywiście znajdziecie na dole pod tym filmikiem. Kochani, w tym miejscu chciałam Wam złożyć życzenia wesołych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie rodziny i życzę Wam, by te święta naprawdę wniosły w Was takiego ducha spokoju, świąt, odpoczynku. Nie jedzcie za dużo. Ja tutaj, widzicie, trzymam linię i robię się coraz bardziej szczurowata, ale naprawdę pracuję nad tym, żeby nie przytyć i to jest dla mnie ciągle jakaś taka walka. Ale dobrze się teraz czuję w końcu w swoim ciele i tego Wam też życzę, żebyście miały mocne postanowienie nie zajeść się na śmierć w te święta, bo to zawsze człowiek siedzi jak głupi przy tym stole. I przede wszystkim, kochani, moc serducha dla Was ode mnie. Przesyłam Wam gorące buziaki i do następnego. Trzymajcie się, hej!